Witam się z Wami ponownie w kolejnym czytaniu, w czytaniu na analizę Waszej relacji. Przypominam na wstępie, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Czytanie pokazuje, analiza pokazuje myśli, uczucia i ewentualne zamiary osoby z Twojego serca, niezależnie od tego, w jakiej relacji jesteście, tak? Czy wchodzą w to trójkąty miłosne, czy małżeństwa, czy po prostu uczucia platoniczne. <clears throat> Kochani, serdecznie zapraszam Was na to czytanie. Dzisiaj trzy karty do wyboru dla Was. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. Pokazuję z bliska. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. Wy oczywiście wybieracie sobie kartę, stopujecie, zastanawiacie się, która z kart najbardziej Was do siebie przyciąga, z którą czujecie taką więź energetyczną. Ta karta będzie przewodnikiem Waszego dzisiejszego czytania, a ja zgodnie z tą kartą będę stawiała rozkład na Waszą relację. Kochani, serdecznie Was zapraszam na to czytanie. A więc kochani, <clears throat> przepraszam, a więc kochani, mam kartę numer 1 dla osób, które tą kartę właśnie sobie wybrały. Ja rozkładam karty na uczucia tej osoby, bo zaczynamy jak zawsze od uczuć i myśli danej osoby z Waszego serca, z Waszej głowy. Zobaczymy też, co ta osoba ma w sercu, co ma w głowie. Także przeprowadzimy analizę Waszej relacji. Co czuje, co myśli osoba z Twojego serca. Prawdziwe uczucia na pewno skrywa. Prawdziwe uczucia na pewno skrywa, na pewno z tym, co czuje, naprawdę się nie obnosi. Ty czujesz, ty wiesz, ty znasz jego prawdziwą twarz, ty rozumiesz tą osobę, tak? Jego lub ją, rozumiesz tą osobę i wiesz, że ona przybiera maskę. Przybiera maskę na pokaz, broni się przed uczuciami do ciebie, wręcz ukrywa te uczucia, wręcz boi się zaangażowania, chociaż tak naprawdę w sercu cię kocha. Co ta osoba czuje, co myśli teraz? Ona czuje się przy tobie bardzo dobrze. Czuje się przy tobie sobą. Nie musi nikogo udawać, nie musi zabiegać o ciebie, o wasze uczucie. Jesteście tutaj jakby synchronizowani, we dwoje tworzycie jedność. Kochani, co czuje, co myśli ta osoba? Ta osoba jest pod wpływem kogoś. Pod wpływem kogoś i tu bardziej bym powiedziała, że jest pod wpływem kolegi, koleżanki lub kogoś z rodziny. Ta osoba jakby tutaj, dla mnie, powiem Wam szczerze, dla mnie tu wychodzi kobieta, ale w opcji matki, siostry, tak jak nieraz powtarzam, w karcie matki, siostry, koleżanki, osoby bliskiej, nawet ekspartnerki, ale z którą tą osobę nic nie łączy w sensie uczuciowym, w aspekcie uczuciowym.
Kochani, co jeszcze? Co czuje, co myśli ta osoba? Ta osoba chce być w końcu szczęśliwa, chce dać się ponieść, chce w końcu zdecydować o swoim losie i swoim życiu, bo tak jakby do tej pory to ciężko było jej decydować samemu o sobie. Ta osoba może być w trakcie separacji, w trakcie rozwodu, w trakcie zakończenia jakiejś relacji, a jeżeli jest wolna, to poszukuje swojej drugiej połówki. Tak mi karty tutaj mówią, tak? To czuje, co myśli. Sprawdzamy, kochani, dalej. Kim jesteś lub możesz być dla tej osoby? Kim jest, o widzicie, widzicie? Kim jesteś lub możesz być dla tej osoby? Dla części z Was ta osoba Was obserwuje. Powiem Wam, jest w ukryciu dla części z Was ta osoba. Dla części z Was ona Was obserwuje, jest w ukryciu, jest niepewna, być może chce do relacji powrócić, być może relację rozpocząć, kochani, tak? Czuję do Was chemię, przyciąganie. Kim dla tej osoby jesteś? Dla mnie w tych kartach to wychodzisz w karcie zagrożenia, takiego zagrożenia dla tej osoby uczuciowego. Wychodzisz w karcie zmiany, wychodzisz w karcie nowych możliwości, wychodzisz w karcie, jak to nieraz mówię, pokusy, ale też w karcie uzupełnienia i jedności, kochani. Tak jakby, wiecie, bratnia dusza, druga połówka. Dobra, sprawdzamy teraz orakle. Oczywiście każdy z Was, kto ma ochotę i chęć na taką analizę relacji, wiecie, że ja takie analizy wykonuję. Także zapraszam Was w opisie gdzieś tam, czy tutaj gdzieś pojawi się zawsze kontakt do mnie. Pamiętajcie, musicie być pewni, że chcecie takiej analizy, bo nie zawsze to, co w czytaniu ogólnym, może wyjść Wam w kartach w czytaniu prywatnym. Bo wiadomo, czytanie prywatne to jest czytanie prywatne pod Waszą datę urodzenia, ewentualnie pod Wasze zdjęcie. I może się ten rozkład różnić, także Wy musicie być gotowi, pewni i musicie chcieć. Przede wszystkim nikt Was do tego nie może namówić, ani ja, ani nikt. To się czuje, tak? Dobra. Sprawdzamy. Orakle sprawdzamy dla Was. Orakle sprawdzamy przy tej relacji. Ta relacja oczywiście tutaj nie jest pełna z pytań, które są dostępne w analizie, ponieważ no, film by chyba trwał ze 2 godziny. O, kochani, jakie piękne orakle dla Was. Piękne, przepiękne. Po pierwsze, nie dość, że bratnia dusza i karma. Nie dość, że bratnia dusza i karma dla Ciebie. Karta karmy, czyli relacji z poprzednich wcieleń.
Karta mówi, ty na pewno czujesz, że znacie się lub znaliście się już wcześniej. Karta daj szansę relacji, daj szansę miłości. Ale dla części z Was karta mi tu mówi, że pojawi się też przy Was nowa osoba. Możecie mieć rozterkę. Naprawdę. Nowa osoba do romantycznych uczuć może się pojawić i będzie chaos w Waszym życiu i zamieszanie. Karty mówią, potrzebna będzie praca nad związkiem, praca nad relacją. Ale wiecie co? Tutaj te orakle to mi mówi tylko tyle, że takiego uczucia wy dawno nie mieliście przy sobie. Dawno nie odczuwaliście tego, co czujecie teraz. Nawet jak to są uczucia żalu, rozgoryczenia i rozczarowania, to świadczy to tylko o tym, jak ważna ta osoba jest w waszym życiu, ale to działa w dwie strony. Bo karta mówi, otwórz swoje serce, wizualizuj pozytywne rzeczy, a oczekuj cudu, tak? A cud przyjdzie do ciebie. A wszystko zarezonuje pozytywnie dla ciebie, kochani. Dobra, sprawdzamy jeszcze, co się dzieje u tej osoby teraz. Co się dzieje u niego, u niej teraz. Na pewno problemy finansowe, na pewno jakieś problemy finansowe z pracą, być może nawet z urzędowymi sprawami sądowymi i tak dalej. Co się dzieje u niego teraz, u niej teraz? Ta osoba próbuje dokonać jakiejś zmiany w swoim życiu, chce się zmienić. Ta osoba może mieć problem ze zdrowiem, również emocjonalnym, czyli ze skrajności w skrajność, od stanów, jak ja mówię, euforii po stany depresyjne. Tak mi w kartach dla Was wychodzi, wiecie? Dla części z Was ta osoba może oczekiwać dziecka przy swoim domu, czyli może zostać dziadkiem, może zostać ojcem, może zostać wujkiem. To się dzieje przy tej osobie teraz. Co ukryte, co schowane przed Twoim okiem? Sprawdzimy. Jakiś wyjazd, podróż, spotkanie. Tak mi w kartach wychodzi dla Ciebie. Kochani, no tyle dla karty numer 1. Piszcie, czy karty z Wami rezonują. Oczywiście, wiem, nie każdy chce zostawiać komentarz. Zostawcie chociaż serduszko, czy aniołka, łapkę w górę, jeżeli oczywiście czytanie Wam się spodobało, jeżeli czujecie te moje karty tak, jak ja odczuwam i jeżeli czujecie to, co ja do Was mówię i odbieracie to, co do Was mówię, no to w ogóle jest niesamowite dla mnie, to już w ogóle pomijam. Ktoś mi w komentarzu wczoraj napisał, kochani, że nie wie, jak ja to robię, ale moje karty rezonują.
Nie wszystko musimy rozumieć. Wiecie, jak to jest? To, że czegoś nie rozumiemy, nie znaczy, że istnieje. Są siły wyższe, jest jakaś magia w tym wszystkim. Ja stawiam zawsze karty pozytywne, kochani. Także niezmiernie miły ten komentarz, nie ukrywam, ale pamiętajcie, to nie ja. Ja po prostu jestem odbiornikiem tego, co karty do mnie mówią. Tak to działa. Kochani, dziękuję dla karty numer 1 za to czytanie. Przechodzimy do karty numer 2. Jeżeli macie ochotę, zostańcie, serdecznie Was zapraszam. A więc, kochani, przed nami karta numer 2, przede mną, przed Wami. Kartę oczyszczam i zaczynam jak zawsze, co czuje, co myśli ta osoba. Już karty mi wypadają. Jest... A, dobrze. O, zobaczcie, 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 zobaczcie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Karty same wypadają. Ojej, widzicie? Ja uwielbiam te karty. Po prostu te karty są piękne. Wiecie, o czym mówię? Wiecie, o czym mówię? O tym. O tym mówię, kochani. No i teraz tak. Co czuje, co myśli ta osoba? Na ten moment jest jakby w swojej własnej pułapce. Sama sobie stawia ograniczenia, sama sobie stawia blokady, sama siebie więzi w pułapce swoich uczuć, emocji, tego, co by chciała, tego, co dać tobie może, czego tobie dać nie może. Dla części z Was mi tu wychodzi zawieszenie w relacji lub taki dyskomfort, ochłodzenie albo nieporozumienia w relacji, kochani. Ta osoba chciałaby trochę tobą przymanipulować, bo ogólnie jest przyzwyczajona do tego, że przyciąga i ma wpływ na inne osoby i manipuluje innymi osobami, nie tylko tobą i twoimi uczuciami, ale osobami, które się wokół niej obracają. Osoba o wysokiej energii seksualności. Dla części z Was karty pokazują osoby spod znaku barana, raka, byka i strzelca, kochani. Wy możecie być spod tego znaku lub osoba, o którą pytacie, tak? Osoba, która uważa siebie jakby o stopień wyżej od innych. No taka egocentryczna, bym powiedziała, i skupiona na sobie. Ale bardzo również taka, wiecie co, magnetyczna, tak jak mówię, o wysokiej energii seksualności i osoba, która tak przyciąga tą energią, że no ciężko się jej oprzeć. Osoba, która no, może być świetnym partnerem, jeżeli chodzi o sprawy, wiecie, no takie intymne, że tak powiem delikatnie, bo nie wiem, czasami może no, film, czytanie nie jest dla dzieci, zawsze zaznaczam, że to nie jest nieprzeznaczone dla dzieci, ale no nie wiem, jakie, jakby kto może trafić na mój kanał, ale tak to wygląda, kochani. Ona myśli, ona czuje, ona chce kontynuować tą relację, wrócić do tej relacji albo tę relację rozwinąć, ona się chce spotykać. Nie ukrywam, że karty pokazują wysoki aspekt właśnie seksualności i taką też relację na takim poziomie na ten moment, tak? Relację, w której ciężko być, z której ciężko się uwolnić i ta osoba odczuwa to samo. To może w wasze dwie strony wibrować, kochani, tak? Sprawdzamy teraz, Orakle, sprawdzimy sobie dla Was. Orakle, zobaczymy, co nam powiedzą orakle przy Waszej relacji. Orakle przy Waszej relacji. No i widzicie, i to jest tak, karty się... Każdy może sobie myśleć, co chce, każdy ma prawo do swojego zdania, ale powiem Wam, że karty moje się tak ze sobą współgrają i tak się uzupełniają, że jedna w drugą jakby tutaj wchodzi, wspiera ją i daje dalej informacje, kochani. Jest między Wami silny magnes, magnetyzm, atrakcyjność, magnetyzm przyciągania, chemia. Widzicie? I to, co mówiłam przed chwilą, tak? Dla części z Was macie rodziny. Albo Ty jesteś w związku, albo ta osoba, o którą pytasz, jest w związku, albo oboje macie jakieś relacje i jesteście rozdarci wewnętrznie. Kochani, dalej. Musisz wzmacniać swoją wewnętrzną siłę. Karty Ci tu mówią, że nie możesz żyć iluzją. Musisz żyć tym, co jest tu i teraz, świadomie podchodzić do pewnych tematów, zawalczyć o własne szczęście, nie tkwić w miejscu, w którym szczęśliwa, szczęśliwy nie jesteś. Takie są informacje od moich kart. Oczywiście, tak jak dla karty numer 1, tak dla karty numer 2. Kochani, jeżeli chcecie taką analizę relacji waszej, niezależnie w jakim miejscu i punkcie jesteście tego związku, piszcie do mnie. Zawsze gdzieś tu kontakt jest pod spodem, udzielę wszelkich informacji. Kochani, dalej, nie przedłużając, nie mieszając, patrzcie, nie zdążyłam wypowiedzieć tego na głos, ale już karta sama wyskoczyła. Kim dla niego jesteś lub kim możesz dla niego, dla niej być, tak? Tu mnie też ktoś pytał, pozdrawiam serdecznie w komentarzu, to odpowiadam, bo tam pod komentarzem też odpowiedziałam, ale odpowiadam, że czasami rzeczywiście używam formy, jakby to było czytanie było skierowane do kobiety, ale czytanie jest ogólnym czytaniem dla mężczyzn, dla kobiet, tak? Damsko-damskie, męsko-męskie, damsko-męskie, męsko-damskie i tak dalej, kochani, niezależnie, tak jak powtarzam, w jakiej relacji obecnie jesteście, czytanie, tylko że ja czasami formułuję to osoba, ta osoba i to może brzmieć jak kobieta. Czytanie jest dla obu płci. Dalej, kim dla niego jesteś lub kim dla niego niej możesz być, kochani. Jesteś możliwością lub wyborem, lub nie jesteś jedyną osobą taką ważną w życiu tej kobiety lub tego mężczyzny. Ta osoba, wiecie co, ona ma podzielność uczuć i ona, no nie jesteś jedyna, nie jesteś, ale jesteś bardzo ważną kobietą lub mężczyzną w życiu. Bardzo ważną, bardzo osobą taką, która dokonuje zmian i wzbudza uczucia, jakich ta osoba nigdy wcześniej nie czuła, wiecie, albo już dawno nie czuła takich uczuć. Dla części z Was osoby tutaj mi wychodzą spod znaku zodiaku ryb, bliźniąt, osoby spod znaku wodnika, wagi. I tutaj, jeżeli Ty jesteś lub osoba, o którą pytasz spod tego znaku, tak mi to wychodzi w kartach, wiecie?
No. Tu jakby wy w tej relacji zmieniliście wszystko w życiu tej osoby. Wszystko, dosłownie wszystko. Spojrzenie, podejście, wszystko, wszystko. Pomijam aspekt jakichś schodów i punktów zapalnych, wszystko jest, wszystko zmieniliście. Wprowadziliście i chaos, i równowagę w to, do życia tej osoby, kochani. Co ukryte, co schowane przed Twoim okiem sprawdzamy oczywiście. Wiecie co? Tak jak karty mi tu pokazują, ta osoba zacznie doceniać i tu mi bardzo ładnie wychodzą osoby spod znaku ryb, raka i koziorożca. Ta osoba zacznie doceniać tą relację lub to uczucie między Wami. Zacznie to dostrzegać, zacznie to doceniać. Mogła do tej pory tego nie doceniać, zacznie to dostrzegać. Przebija się jeszcze w kartach osoba spod znaku lwa, czyli Wy albo osoba, o którą w kartach pytacie. Rozkwit uczucia, powrót uczucia, jeżeli chodzi o najbliższe 6 miesięcy, bo ja analizę zawsze stawiam na najbliższe 6 miesięcy. Pamiętajcie, nie na wieczność, gdyż uczucia i myśli nasze się zmieniają i ja nie jestem zwolennikiem stawiania kart na całe życie. Dlatego ja stawiam z reguły karty na 6 miesięcy do 6 miesięcy, karty rezonują. Po tym upływie czasu stawiamy karty raz jeszcze. Dobra, kochani, tyle dla karty numer 2. Przechodzę do karty numer 3. Jeżeli jesteście zainteresowani też tym rozkładem, zapraszam Was, zostańcie. Czasami karty przyciągają 2, 3. Może tak być. Może czasami nie przyciągać żadna. Też tak może być, kochani. Dziękuję osobom dla karty numer 2. Moim kartom dziękuję serdecznie za ten rozkład. Przechodzimy do karty numer 3. Zapraszam. Kochani, jest karta numer 3. Przede mną, przed Wami. Tak jak dla poprzednich dwóch kart, rozkładamy karty w analizie relacji między Wami. Sprawdzamy, co ta osoba czuje, co myśli. Teraz od tego zawsze zaczynamy każdy rozkład, gdyż nasze myśli, jak sami wiecie, wasze również moje myśli i w ogóle rzeczy w głowie i w sercu zmieniają się, tak? Zmieniają się codziennie, dlatego sprawdzamy, co czuje, co myśli osoba z Twojego serca, z Twojej myśli. Co czuje? Przy tej osobie od razu widzę jakąś stratę, bardzo dużą i bolesną dla tej osoby, bardzo taką, która jakieś piętno na niej wywiera. Co czuje, co myśli. Kocha uczuciem niespełnionym. Walczy o relację trudną do utrzymania. Mogą być to osoby spod znaku ryb, strzelca, koziorożca, bliźniąt i wodnika, czyli albo wy, albo osoba, którą pytacie, może być spod tego znaku.
Co czuje, co myśli? Stara się coś ratować, stara się coś odbudować, stara się z czymś zawalczyć, stara się wybrać swoją ścieżkę, stara się wybrać nawet dla części z Was mniejsze zło, stara się podążyć albo obrać właściwy kierunek, wiecie, bo ta osoba jest jakby w tym momencie na uczuciowym dnie, ale pamiętajcie, od dna można się już tylko odbić i ta osoba stara się swoje życie przywrócić do równowagi. No tak mi wychodzi w kartach, stara się jakoś zapanować nad tym, co się dzieje w jej życiu, ale widać stratę, z taką mocną, mocną stratę dla tej osoby. To może być związane ze stratą waszej relacji, może być związane ze stratą przy jej życiu. Nie wchodzę w szczegóły, bo nie pytamy o tą osobę, pytamy o waszą analizę. Sprawdzamy orakle. Wy oczywiście piszcie w komentarzach, jak karty z wami rezonują. Jeżeli wam się czytanie podoba, już się powtarzam, wiem, przepraszam, to może być dla was męczące, ale zostawcie łapkę w górę, mi będzie niezmiernie miło. O, kochani. O, trzy wyszły orakle. Dobra, niech będą trzy, skoro tak karty zadecydowały, niech tak jest. Trzy orakle dla was i sprawdzamy dalej. Mimo wszystko karta informuje, że zostań optymistycznie nastawiona, nastawiony. Mimo wszystko, co by się nie działo, zostań w nastawieniu optymistycznym. Ty czujesz, że się wszystko dla was ułoży, poukłada, chociaż teraz wychodzi mi bardzo trudny okres w waszej relacji. Niedługo nadejdą decyzje, nawet bardzo szybko. Sytuacja między wami się wyklaruje, uspokoi. Nie próbuj wszystkiego kontrolować, nie próbuj o wszystko podejrzewać, nie próbuj wszystkiego narzucać. Może to działać w dwie strony i to może działać też w stronę tej osoby w stosunku do ciebie, ale opanuj sytuację, bądź mądrzejsza, mądrzejszy. Nie daj się wkręcić w żadne po prostu tutaj zagmatwane sprawy, bo to może działać na korzyść kogoś innego zupełnie. Wiecie, czasami jest tak, że ktoś nas podburza, podjudza, jakaś sytuacja nas przerasta, a robimy przez swoim zachowaniem komuś tylko przyjemność, bo nie wiem, relacja między wami się psuje, a ktoś czerpie z tego korzyść i się z tego cieszy. Pamiętajcie, kontrolujcie swoje uczucia, swoje emocje. Tak karty mówią i zostańcie optymistycznie nastawieni odnośnie waszej miłości, odnośnie waszego miłosnego życia, bo pozytywne myśli przyciągają pozytywne przeznaczenie. Miłość, partnerstwo i związek w wasze życie. Pamiętajcie, że takie nastawienie negatywne i wiem, że łatwo komuś doradzać, ale karta tu informuje, że próbuj zapanować nad tym, próbuj.
Bo tutaj dla Ciebie ta relacja bardzo zmieni obrót na pozytywny. Zaskoczenie będzie dla Ciebie bardzo duże. Ta relacja ma potencjał na przyszłość. Ta relacja ma potencjał na przyszłość dla Ciebie. Sprawdzamy, kochani, dalej, kim dla tej osoby jesteś, kim mogłabyś być lub mógłbyś, tak? Boże, no wiecie, no co Wam powiem. Boże, no to złe słowo, przepraszam, może akurat w tym kontekście. Miłością życia. Krótko i na temat. Miłością życia. Wy jesteście w stanie się uzupełnić i dogadać. Jesteś tym dla tej osoby i tym możesz dla tej osoby być wszystkim. Pokazują mi się na ten moment wszystkie znaki zodiaku. 12 znaków zodiaku pokazuje mi się, czyli albo wy, albo osoba, o którą pytacie, tak jaka jest odpowiedź kart dla Was. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Sprawdzamy. Kochani, uważajcie na jakąś osobę przy Waszym życiu. Uważajcie na kogoś, kto wprowadzi chaos. Już wprowadza. Kochani, tyle ode mnie dla karty numer 3. Dziękuję Wam za ten czas poświęcony dla mnie, dla moich kart. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za komentarze, które mam nadzieję zostawicie pod tym czytaniem. Słyszymy się w kolejnym czytaniu. Ja się z Wami teraz żegnam. Do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się ciepło. Cześć!